Siema, dzień dobry, z tej strony Cyfer, to jest kolejny materiał na moim kanale. Gramy dzisiaj w sezonie pierwszym w wiekach kamienia, słuchajcie, w U H C, tak, gramy dzisiaj w U H C, słuchajcie, których dawno nie było na kanale, więc witam bardzo serdecznie i rozpoczynamy rozgrywce, słuchajcie, na świetnej mapie wykonanej przez Kubosa, nawiasem mówiąc. I jakie mamy dzisiaj nowe craftingi, bo nowa rzecz się pojawiła dzisiaj na rejonie, właściwie kilka nowych rzeczy, ale wszystko sprowadza się do jednego, dwóch przedmiotów. Nie ma dzisiaj żadnych nowych zbrojek, broni czy czegoś tego rodzaju, ale z racji, że jest to, słuchajcie, U H C, mamy sposób leczenia w tym momencie, tak, zawitało leczenie, słuchajcie, do nas, którą jest napar z korzeni, napar z roślin, w sumie bym powiedział bardziej. I do tego potrzebujemy po pierwsze kwiatów, po drugie ogniska, po trzecie piasku i musimy stworzyć słoiki, słuchajcie, czyli przetopić szkło. Szkło przetapiamy w tym wypadku akurat przy użyciu yy, ogniska, tak samo jak wszystkich innych rzeczy, bo przypominam, że nie ma nic innego. I na starcie polecam zbierać wam dandeliony i czerwone kwiatki, ponieważ napar leczniczy jest dużo słabszy od potek chociażby. Fajnie jakby jeszcze slow falling ktoś wyłączył, to kurczę byłoby zupełnie ekstra. Yy, te, teraz co? Muszę zebrać sobie oczywiście drewno na start, muszę zdobyć sobie mieczyki i tak dalej. Mamy tak około dwudziestu minut na pozbieranie sobie wszelkich przedmiotów. Jak wiecie, w erze kamienia nie jest to aż takie ciężkie zbieranie czegokolwiek tak naprawdę, bo potrzebujemy pięciu sztuk żelaza, żeby mieć absolutnie wszystkie przedmioty, e, których potrzebujemy. Na ten jednak czas pozbierałbym sobie jeden z najważniejszych przedmiotów, czyli de facto, no pozbierałbym sobie, kurde bele, pozbierałbym sobie skórę, bo do seta jakoś trzeba zrobić, prawda? Po drugie pozbierałbym sobie kwiatki, m, których też pewnie powoli na świecie nie będzie. Jest nas czterdziestu siedmiu, czyli około czterdziestu sześciu graczy, słuchajcie. I z tegoż powodu właśnie muszę się tutaj e, pospieszyć. Krowy raczej już się rozpierzchły bardziej w świat. E, Ja mówię, jak, że ten, że możecie bardzo podziękować też, słuchajcie, serduszkiem w komentarzach Kubosowi, który zrobił dla nas te prześwietne drzewa i ten świat ogólnie skustomizował troszeczkę pod nas tutaj. No i co? No i generalnie chciałem was zaprosić też na transmisję na żywo na Twitchu, słuchajcie, gdzie gramy właśnie na żywo w te tryby. I mogę powiedzieć wam, że prawdopodobnie jutro, pojutrze pojawią się nowe rzeczy z epoki kamienia. Powstaje też jeden fajny, duży projekt, ale o tym może wam później opowiem, jak już będzie, kurczę blade, dokończony ten projekcik. Coś, co się wam wszystkim, jeśli gracie eventy, przyda. Dobra, lecimy po pierwsze do wioski, bo w wiosce jest dodatkowa skóra za darmo tak naprawdę, więc kraftowanie setów będzie dużo prostsze. Myślę sobie jeszcze może to ognisko rozbić, bo z ogniska przy okazji można pozyskać... No można pozyskać, kurde co, no można pozyskać węgiel, z którego będziemy w stanie zrobić sobie ognisko dużo szybciej. Ehm, także jak mówię, lecimy sobie z tym wszystkim. Mamy teraz, kurde bele, osiemnaście skóry. To mi starczy na jakiś dobry kawałek seta tak naprawdę. No i generalnie dzisiaj z racji, że to jest U H C, jak wspomniałem, został dodany ten sposób healowania się w dosyć specyficzny sposób. Dobra, zbierać tego zboża raczej nie będę. Myślę sobie tak, zejdę sobie tutaj, zbierzemy sobie cobblestone'a. Czym prędzej pozbieramy sobie też może trochę żelaza, chociaż w tym wypadku nie mam akurat patyków, więc raczej po prostu zbieram sobie kobla. Mm, powiedzmy w ilości takiej. Będę musiał teraz zrobić sobie siekierę. No niestety jeden patyk mi zabrakł, także drewna zebrałem zdecydowanie za mało, więc muszę pójść w tą stronę. Tu mi ktoś coś wyrzuca. Nie, dziękuję, ja nie współpracuję, gram solo. Pamiętajcie, że kiedy gramy, słuchajcie, W H C albo inne tryby, bardzo bym nie chciał, żeby ktoś mnie tutaj faworyzował, ze względu, że to jestem ja i tak dalej. Yy, też to się tyczy fokusu i tyczy się po prostu rozgrywki. Muszę oczywiście nazbierać rzeczy też ym, w postaci wełny chociażby. Dobra, przy okazji to żelazo jak tutaj jest, to już sobie je zbiorę.
Żeby później nie musieć szukać. Potrzebujemy tak naprawdę żelaza na co? Na siekierę i tak naprawdę na mieczyk, bo nie potrzebujemy niczego więcej. Z racji, że obecnie nie odkryliśmy żadnych nowych takich craftingów. Ja wam przypominam, że jeśli macie jakieś propozycje co do craftingów, które moglibyśmy dodać jeszcze w epoce kamienia, możecie pisać w komentarzach. To być może, nie wiem, sprawdzi się wasze przewidywanie i faktycznie taki crafting dodamy. No a po drugie, cóż, mogę wam powiedzieć jeszcze, że muszę zrobić sobie siekierę, której też nie mam, czyli jeszcze muszę pozbierać drewno i muszę pozbierać drewna ołkowego, ponieważ jest ono potrzebne do craftowania, słuchajcie, słoików. Yy, tak, na zasadzie słoików rozwiązaliśmy problem robienia butelek. Butelki nie są tak tanie jak w zwykłym Minecrafcie, muszę wam powiedzieć, ponieważ kosztują trzy deski i pięć szkła. Szkło, jak powiedziałem, wytapiamy sobie po prostu przy ognisku, taka metoda tradycyjna, powiedzmy, trwa to troszeczkę inaczej, powiedzmy. Generalnie co? Co znajdzie na mapie, możemy znaleźć kości gdzieniegdzie, jakieś inne znajdźki tego typu. Nie ma tu zbyt wiele, muszę powiedzieć. Ja przypominam oczywiście, że trwa w tym momencie sezon pierwszy tak zwany eventów, czyli coś, co wymyśliliśmy razem tutaj z ekipą i co sukcesywnie staramy się prowadzić w dalszym ciągu. Czyli tak jak nazwałem to, to sezon pierwszy, co to oznacza, że co tydzień wchodzą coraz to nowsze itemy, coraz to nowsze epoki przerabiamy, no i ten sezon trwa sześć tygodni, czyli przez sześć tygodni od dwóch do pięciu materiałów w tygodniu będziecie dostawać właśnie z U H C plus danego trybu, który w danym tygodniu jest. Dobra, mamy już wszystko, żeby zrobić sobie potrzebne nam przedmioty. Ja myślę tylko jeszcze, wiecie co, żeby się udać w większą podróż. Może znajdę tutaj więcej skóry. Z drugiej strony musiałbym, kurde, znaleźć em, przede wszystkim więcej kwiatów, bo muszę zrobić sobie tych healingów jak najwięcej. E, ta wioska została splądrowana przez nikczemnych, kurczę, jaskiniowców, więc tutaj raczej nie pokorzystam. Ale mam, kurde, kolejny, kolejny kwiatek na mojej drodze i to mi się na pewno przyda, więc ja sobie szybciutko tutaj zbieram wszyściutko, słuchajcie, bo już będę miał na dwie potki. Potka, jak wspomniałem, leczy tylko i wyłącznie pół serca, więc będzie z tym problem, tak sobie myślę w każdym razie, że przez to będzie nam się ciężko wyhealować do maksa, no i dlatego trzeba tego zbierać dosyć sporo. Nawiasem mówiąc, tych wiosek jest tutaj całkiem sporo, więc jeśli ktoś potrzebuje zboża czy coś, to myślę, że da radę znaleźć, chociaż nie wiem szczerze, czy chleb jest w epoce kamienia, ale okej. Na pewno mamy tutaj więcej skóry, której potrzebuję dwadzieścia cztery sztuki, żeby zrobić sobie pełen set. E, więc dwadzieścia trzy już moje, dwadzieścia cztery, dobra, mamy to, super, będę mógł zrobić sobie pełen secior. Więc wiecie co, ja sobie teraz może trochę skipnę, poszukam potrzebnych mi przedmiotów i słyszymy się tak naprawdę za chwilę, jak będę prawdopodobnie kopał kobla, żeby porobić te naboje do procy. Kolejny w kolejności będzie piasek, ale skorzystam z tego, słuchajcie, że jestem w miarę spokojnym miejscu w tym momencie i skorzystam sobie ze zrobienia ogniska. Na pewno będę chciał ognisko, słuchajcie, sobie uszykować, więc czym prędzej robimy sobie takie jedno, taką jedną sztukę. Dobra, nie widzę tutaj za bardzo problemów, żeby sobie móc poprzepalać i poprzepalamy sobie, co jest potrzebne. Po drugie, musimy zrobić sobie butelkę, słuchajcie. Jak wspomniałem, kosztuje ona pięć szkła, więc no troszeczkę nas to będzie kosztować pod względem czasu, no i wykonania. I mamy tutaj jakiegoś pędraka, który mi podchodzi. Dobra, na szczęście zebrałem całe moje żelazo. Mam nadzieję, że sobie pójdzie, kurde, stąd. Dobra, też piasek zbiera z tego, co widzę.
Więc nie warto się nim przejmować. Dobra, weźmy, ułóżmy w takim razie piasek sobie na naszym przepalanku, żeby to szybciej się, kurczę blade, wyrobiło, bo potrzebujemy tego szkieła czym prędzej, żeby porobić sobie właśnie chociaż jedną na start buteleczkę z możliwością leczenia nas. Dobra, kolejne trzy przepalamy. No i nasz kolega coś tutaj, kurde, definitywnie koło mnie się trzyma. Nie podoba mi się to w ogóle. Dobra, startowo robimy sobie oczywiście siekierę, która jest fajną bronią. Nie jest jakaś O P oczywiście, bo teraz są rzeczy dosyć znerfione do takich klasycznych minecraftowych, ale możemy zrobić sobie pierwszy słoik, słuchajcie. Więc mamy glass bottle, no i możemy z niego zrobić sobie napar leczniczy. Napar leczniczy, jak wspomniałem, leczy nam dokładnie pół serca, także nie jest jakimś przemocnym itemem, który kompletnie niszczy gaming i tak dalej. Jest to po prostu napar ziołowy, jakbym miał ująć, więc ja sobie wezmę jeszcze, słuchajcie, trochę może piasku, no i korzystając z tego, że mam jeszcze dużo czasu, poszykuję tych więcej rzeczy tak naprawdę, więcej butelek, bo będę musiał tego pić całkiem sporo, wydaje mi się, przynajmniej, a myślę, że tutaj gdzieś w jaskiniach przynajmniej znajdę miejsce, gdzie spokojnie będę mógł sobie wszystko powytapiać. Dobra, poprzepalałem szkło, więc mogę uszykować sobie zapasowy słoik numer dwa. Dzięki temu będę mógł sobie troszeczkę więcej potek, powiedzmy, nosić. Brakuje mi już kwiatków. Generalnie, no cóż, muszę się w takim razie, słuchajcie, streścić z tym, co mam. Druga sprawa jest taka, zbieram sobie ogniska, bo jest to darmowy węgiel, który do mnie wróci przynajmniej. Na po drugie szykujemy sobie w tym momencie na prędce seciora. Bo myślę, żeby tutaj sobie chodzić uzbrojonym, po prostu jest to i tak najlepsza forma uzbrojenia w tym momencie, czyli skórzany secior. Po drugie, wezmę sobie jakieś bloki na pasek. Ile mamy czasu tak naprawdę? Czasu mamy jeszcze, kurde, całkiem sporo, bo tak naprawdę około dwudziestu minut. Nie wiem, ktoś chyba przesunął timer. Jestem tego pewny wręcz, bo miała być trzynasta zero zero, moi drodzy. Także tutaj jest jak najbardziej błędna godzina podana. Także ja to przesunę, słuchajcie. I znowu ktoś się bawi w ustawianie P V P na inny czas. Nie, moi drodzy, trzynasta jest dokładnie startem dla wszystkich graczy tutaj. Także nie patrzcie na ten timer, bo coś jest, kurde bele, nie tak pougrywane w każdym razie. Cóż mogę powiedzieć, moi drodzy? Ja na ten czas jednakowoż idę przede wszystkim kopać kobla. Po drugie, rozejrzę się za kwiatami. No i muszę jeszcze zrobić sobie tą jedną ważną rzecz, czyli moją broń dystansową, moi drodzy, czyli muszę ułożyć Y. No i muszę sobie tutaj dołożyć i mamy slingshot w tym momencie. Myślę, że takie slingshoty będzie lepiej zrobić sobie dwa, bo one mają dość podniszczone durability. A przykro by było, jakby się zniszczyło czasami, słuchajcie, po drodze. Widzę, że gracz znalazł diamenty. Bardzo serdecznie gratuluję znalezienia nieprzydatnych kryształów generalnie, bo pragnę przypomnieć, że w dzisiejszym, w tym tygodniu tak właściwie diamenty nie mają absolutnie żadnych, słuchajcie, craftingów. Dopiero prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będą się pojawiać pierwsze jakieś tam itemy w epoce starożytności, słuchajcie, jakieś sztylety rytualne czy inne tego typu itemy. No, ale chyba dosyć tych, powiedzmy, lików informacji, moi drodzy. Na ten czas ja muszę się skupić na tym. Zbierając właściwie kamienie do mojej procy, muszę wam też przypomnieć, że dzisiaj będą dwie rundy, więc jak coś po walce od razu nie wyłączajcie odcineczka, moi drodzy, to zdążycie jeszcze obejrzeć sobie drugą rundkę, przypominam wam. No i oczywiście jeszcze raz przypomnę, że jeśli macie jakąś propozycję craftingu, która wam, powiedzmy, pomysłowo wpadła i pasowałaby do tej pory, w epoki w czasach właściwie, to napiszcie ją w komentarzach. W ogóle jak typowy jaskiniowiec siedzę w jaskini, tak chciałem tylko Zwrócić uwagę na to. Generalnie co do znajdziek, słuchajcie, które można znaleźć sobie w dungeonach. To jest sprawa, którą możemy poruszyć, bo tak, to jest normalny teren pod ziemią, co warto, kurde, nadmienić. Sprawa jest taka, że jeżeli ktoś znajdzie dla przykładu sobie wiadro i zrobi sobie wiadro z lawą poprzez, nie wiem, <laughs> no, na zbieranie lawy po prostu do niego, nie? Nie mamy do tego żadnego problemu, jest to traktowane po prostu jak wy-, wykorzystywanie, powiedzmy, w epoce kamienia <laughs> kosmicznych cywilizacji, technologii czy coś tego rodzaju. Także jest tutaj jakaś mała przewaga, powiedzmy, dla takich ludzi, no ale ewolucja też poniekąd tak działa, że daje przewagę niektórym. What the fuck the... Okej, mam dziwną, opętaną wodę, kurde, w rzece. Jak tylko... Wystartowało P V P, słuchajcie, więc zaczynamy walki jaskiniowców, że tak powiem. Mamy lekkie problemy z, F-, z T P S-ami momentami, ale da się jeszcze jakoś przeżyć to, powiedzmy. Dobra, jest Kinok. Kinok oberwał ode mnie. Mam strzałę, kurde bele. Straszne lagi się zaczęły robić. Dobra, jest Kinok, kurde. Walka jaskiniowców dwóch, kurde, maczuga here. Dobra, pijemy se potę w takim razie. Pota wypita. Muszę podnieść jak najwięcej potek z niego, słuchajcie, żeby móc się wyregenerować, bo każda potka to jest pół serca, więc to nie jest za dużo, jakbym chciał powiedzieć. Więc będę musiał pić jedną po prostu za drugą. Dobra. Generalnie straciłem trochę za dużo H P w porównaniu do tego, co tutaj zyskałem. No ale dobra, co mamy? Mamy, słuchajcie, mamy, słuchajcie, w tym momencie borówy, które ja sobie z chęcią wezmę, bo na pewno nam się przydadzą jakoś do zatrzymania przeciwnika szarżującego na nas. Ja bym sobie jeszcze podpił tych potków troszeczkę. No i zdecydowanie musimy zgłosić, słuchajcie, problemiki po tej rundeczce, że tak powiem. Swoją drogą, nie wiem, czemu wyrzucam butelki. Przecież butelki będę mógł napełnić z powrotem kolejnym jakby y, naparem leczniczym, więc kurczę, ja będę sobie je zbierał oczywiście z powrotem, bo raczej nie ma po prostu co ich wyrzucać. Dobra, po, po pierwsze ja jestem w stanie zrobić sobie dwa kolejne napary, więc robię sobie od razu, to jest dodatkowe serce życia. I mamy, słuchajcie, borówy, które są super, bo borówy przede wszystkim pozwalają slowować przeciwnika, który za nami biegnie, więc poniekąd potrafią zastąpić niektóre przedmioty typu wiadro. Więc bardzo dobrze, ja mogę szukać kolejnych przeciwników. dwanaście strzał mam, więc to mi się na pewno przyda. W sensie kamieni, słuchajcie, jest strzałki. Okej, jest strzałki, co ma, kurde bele, krzywe strzałki. I co ja mam tutaj zrobić w takiej sytuacji? Ja myślę sobie tak, jakaś Impotation Arrow pięć, tutaj zrzucimy sobie. Okej, nie wiem, kurde, to jest ciężkie naprawdę. Okej, pierwszy hicior mój. Mój drugi hicior i uciekam, uciekam, wieje stąd. Dobra, jagody za mnie, okej, jak to wygląda? Leci za mną cały czas. Dobra, więc trzeba będzie tutaj wejść do wody prawdopodobnie. Dobra, kurde, obstrzeliwujemy, słuchajcie, obstrzeliwujemy cwaniaczka. Widzę, że lagi się troszeczkę na chwilę ogarnęły, więc prawie go, kurde, trafiłem. Dobra, no niestety, muszę dopić sobie potkę, którą mam. Cyk, mam w tym momencie bardzo mało H P niestety w porównaniu do niego prawdopodobnie. No ale okej, możemy wrócić w takim razie do ofensywy tutaj na niego. Okej, czałki mnie trafił. God damn, czałki razy dwa. Kurde, no i padłem, słuchajcie. Masakracja, no ale cóż, padłem sobie. Uczciwie wszystko było, także T P cyferkowy, słuchajcie, do V Czałk. Muszę się tutaj przeteleportować, oddać mu moje przedmioty, więc czałki, siema, dla ciebie te itemy są tutaj, powiedzmy. A my słyszymy się na drugiej arenie, słuchajcie, jak zgłosimy troszeczkę problemy z serwerkiem tutaj, że są pewne problemy z lagoszkami.
Okej, słuchajcie, wystartowaliśmy więc kolejną rundę. Dzień dobry, witam na drugiej arence z Minecraft, do w każdym razie U H C w czasie epoki kamienia sezonu pierwszego. Tak, druga arena, czuję się, jakbym nagrywał inny film. De facto minęła godzina od poprzedniego materiału i zostały lagi, słuchajcie, naprawione, więc nie mamy już lagów, nie mamy już problemek z przywieszkami na serwerze na pewno. Dalej moja woda jest automagiczna, powiedzmy. No i dalej potrzebuję zebrać sobie wszelkie przedmioty, więc teraz dosyć w formie skrótowej, że tak powiem. Będę wszystko zbierał, co potrzebuję, słuchajcie. No i będę się z wami słyszał już za chwilę. Taka sprawa jest, że muszę wszystko sobie teraz pozbierać, mm, więc maybe zrobimy sobie drewno. Dobra, nie będę, nie będę pluł na tego, kto mi drewno daje. Darowanemu drewnu nie zagląda się w zęby, czy jakoś tak w każdym razie. Myślę sobie tak, tak, cyk, cyk, cyk. Dziękuję, ale możesz mi nie dawać. Możesz sam grać pod siebie, mordeczko. Ja w tym czasie, słuchajcie, pobiegnę, bo muszę znaleźć krowę i muszę znaleźć owce sobie, żeby zdobyć wszelkie przedmioty, których będę tutaj potrzebował. Oczywiście drzewo też będę musiał sobie jakieś ściąć prędzej czy później, ale myślę, że najpierw zadbamy o to, żeby mieć w co się ubrać. Tak, przyda nam się na pewno jakaś zbroja, mm, co do tego wszystkiego. Na razie i temu oczywiście żadnego nowego nie ma, co mogę wam powiedzieć. Je-, mam trochę wybity rytm mam, szczerze, jeśli o mnie chodzi w tym momencie. Jeśli pytacie dlaczego, to dlatego, że nagrywam w sumie ten odcinek po godzinnej przerwie. Godzinę temu nagrywaliśmy poprzednią arenę, w tym momencie nagrywam tą arenę. Po drodze były Pixelmony, bo mieliśmy właśnie problemy z serwerem, ponieważ jeden trefny plugin się odpalił niestety. Więc poszła tutaj informacja i czekaliśmy, aż to naprawią. No ale na szczęście, słuchajcie, zareagowali i naprawili to bardzo szybko, więc możemy po raz kolejny sobie tutaj nagrać. I nie, godzinę tego nie naprawiali, po prostu ja zrobiłem sobie przerwę w nagrywce U H C, no i poszedłem sobie grać po prostu w Pixelmonki. Jeśli nie śledzicie, jeśli lubicie Pike-, Pokemony i granie Pixelmony, tego typu rzeczy, no to polecam wam bardzo serdecznie mój kanał główny, czyli kanał Cyfer, na którym obecnie trwa dosyć już fajnie, bo w sumie szósty odcinek się już będzie pojawiał. Yy, dzisiaj seria z Pixelmonów właśnie, więc polecam serdecznie. Dobra, mamy tutaj wioskę Monka W. Dobra, mamy tutaj wioskę, ale pytanie, czy w tej wiosce cokolwiek się zachowało, nie? Widzę, że akurat, kurde, Kinok wleciał, także lipa pod tym względem na pewno, ale jest coś, co chcę zebrać. Coś, co mi ułatwi trochę roboty. Jak to sobie zbiorę... Okej, to mam trochę drewna do przodu. Tych krów jest jeszcze sporo, ja muszę mieć dwadzieścia cztery chyba skóry, jeśli dobrze pamiętam, żeby zrobić sobie całe uzbrojenie. dwadzieścia? Myślę, że na spokojnie z tym pójdziemy. Wydaje mi się, że każdy raczej na spokojnie powinien zdążyć sobie robić wszystko. I zapomniałem w ogóle kwiaty zbierać w tej rundzie. Masakracja jakaś kompletna. Także no, no muszę lecieć, kurde, z tym wszystkim. Tak nawiasem mówiąc, jak oglądacie ten odcineczek, polecam serdecznie zajrzeć na Twitchunia, słuchajcie. Na Twitch T V slash cyferkowy. Czy na przykład aktualnie nie nagrywamy, kurde bele, odcineczka z U H C, albo bardziej chyba Dualsów. Dzisiaj chyba Dualsy będą robione, kiedy ten odcinek wlatuje. Mm, kolejne, więc będzie można teamowo sobie zagrać. Po raz kolejny, by the way, mam déjà vu, bo wracamy dosłownie po te same itemy. No ale dobra, ja się biorę, słuchajcie, za kraftowanie sobie wszystkich itemów, siekierki i tak dalej. No i słyszymy się bardziej przed P V P. Butelka, trzy drewna i pięć szkła.
Okej, dobra. Jesteśmy na bardzo zaawansowanym już etapie, słuchajcie. Zebrałem wszystko, co potrzebuję. Dosłownie. Ja myślę, że miecza w tej rundzie nie będę robił. Będę bardziej pod walkę, myślę, siekierą sobie tutaj szedł. I slingshotem, ponieważ teraz nie będzie lagów, więc mogę liczyć na to, że moje strzały nie będą miały efektu Impotention Arrow pięć, więc będę mógł dosyć celnie atakować moich przeciwników. Wezmę sobie oczywiście drugą siekierę w drugi slot w razie czego. Mam jeszcze, nawiasem mówiąc, dziesięć minut na pozbieranie sobie wszystkiego tutaj, co potrzeba. Na ten czas myślę też, że poszykuję na zapas więcej słoików. Może być to dobrą metodą w każdym razie. Słoiczki równa się heal, więc myślę, że jak najbardziej się przyda. I żarcie by się przydało, bo dzisiaj będziemy dosyć mobilni w tej rundzie na pewno. Mówię, brak lagów dosyć dużo tu zmienia, a gracze są dosyć mocni, którzy nam tutaj teraz pozostali, więc muszę się skupić na tym, żeby trzymać przede wszystkim dystans, a po drugie, żeby móc się wystarczająco leczyć. Myślałem też nad tym, czy teraz nie stracić czasu po prostu reszty na poszukiwanie, słuchajcie, kwiatów, które są potrzebne, bo jak widzicie, mam tylko dwie poty przy sobie. Niestety pół serca straciłem w kanionie przed chwilą. Więc jest to taki niefartowny traf, że tak powiem. Więc nie wiem czasami, czy nie wyjdę na powierzchnię jeszcze sobie, yy, kiedy wszystko mi się tutaj poprzetapia, wszystko mi się porobi i czy nie będę roz- tutaj, nie wiem, zwiedzał okolicy czy coś tego rodzaju, bo przydałoby mi się, no. Butelki mam, wszystko w sumie mam, co bym musiał zrobić, żeby mieć, kurczę blade, więcej potków. No a regeneracja zdrowia, jak widzieliście, jest dosyć ciężka dzisiaj. No ale cóż powiem, no to są takie wywary, dost-, dostatecznie chyba starą metodą robione, że po prostu nie leczą nam więcej H P. Nawiasem mówiąc, złote jabłka, do nich jeszcze troszeczkę czasu musi być w każdym razie, do klasycznych złotych jabłek z Minecrafta. No ale mogę powiedzieć też, że co do itemu, yy, co jakiś czas na Discordzie. Discord macie link do zaproszenia w każdym razie w opisie prawdopodobnie, możecie dołączyć tam bez żadnego problemu. Yy, będzie publikowana grafika z aktualizacją itemów, ponieważ niektóre z itemów, właściwie większość, będzie po prostu z danej ery na erę usuwana. Nie będzie ich, po prostu nie będzie, ale będą zastępywane innymi przedmiotami, które będą pro, pro, tą samą funkcję, powiedzmy, pełnić, więc myślę, że warto, słuchajcie, sprawdzać będzie na bieżąco, co zostało usunięte, co zostało wprowadzone, bo akurat może wprowadzimy wtedy waszą ulubioną broń, albo jakiś po prostu przedmiot, który jest lepszy od tego, co teraz, a wy na przykład tylko będziecie znali jeden crafting. Także musicie dołączyć na Discorda po prostu, w sensie musicie. Zapraszam serdecznie. Jeśli chcecie mieć bieżące informacje co do wszelkich jakichś craftingów i tak dalej, to myślę, że po prostu warto sobie dołączyć na pewno. Na ten czas ja jednakowoż prnę przed siebie, no i myślę, że jeszcze poszukam faktycznie tych kwiatków. A duż widelec jeszcze zrobię sobie jakąś więcej potkę heala, no bo one mi się przydadzą. Póki co mogę sobie uleczyć tylko serduszko. To nie jest dużo. Dame. Okej, namierzyłem, słuchajcie, źródło yy, składników potek. Bardzo dobrze, bo z tej strony chyba jeszcze nie z, dokładnie jest przepra-, prze, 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 Blablabla, sprawdzili wszystkiego. Nie wiem, język mi się plącze. Trzecia godzina, kurde, nagrań. Po prostu masakracja, moi drodzy. Już się wysławiać nie potrafię. No ale idę w tą stronę, bo myślę, że co jak co, ale poty będą potrzebne dosyć wszystkim, tak? Bo każda walka będzie kończyć się tym, że będzie trzeba się uleczyć.
No, prawda, przewagę zyskuje ten, kto najmniej walczy de facto. No ale cóż, no to, to, tak bywa, no. Z drugiej strony, w tym momencie, kiedy zdobywam rzeczy na potki, nie mogę zdobywać rzeczy na strzały niestety, więc dosyć mocno się wzmacniają gracze dystansowi, którzy wykorzystują ten sam czas na zrobienie sobie broni dystansowej. Wydaje mi się, że to też jest jakaś metoda, słuchajcie, na ugranie dzisiaj. No a na ten czas co? Ja sobie robię kurcze potki, cyk, razy dwa, pięknie, ładnie. Mogę sobie dorobić jeszcze jeden słoiczek. Także słoik został zrobiony i zrobię sobie z tych popiów, żeby kurde zużyć wszystko. No i już dwa i pół serca sobie uleczę, także jakieś tam mniejsze P V P jestem w stanie wyhealować w stu procentach, więc naprawdę dobrze wydaje mi się. W tym momencie jest ze mną. Ja też nie mam co szukać. By the way, usunęliśmy, słuchajcie, skrzynię, bo gramy de facto na tym samym świecie, więc nie ma już tak dużo itemów, powiedzmy, takich podstawowo minecraftowych, bo w poprzedniej arenie widzieliście, że niektórzy mieli refile, inne takie rzeczy. Jak wspominam, to znaleźć można było w skrzyniach, ale z racji, że świat jest ten sam, stwierdziliśmy, stwierdziłem, nie będę zrzucał na innych, że po prostu usunę, słuchajcie, wszystkie skrzynie, jakie są pod ziemiami. No i w ten sposób dziewięćdziesiąt procent itemów, które jakoś tutaj wspierały graczy w stylu buckety i refile, zostały usunięte. Tak, żeby wyrównać troszeczkę bardziej szanse wszystkich graczy. Dobra, słuchajcie, mamy to. Jest P V P włączone. Fuck, straciłem pół serca na schodzeniu z górki. Noż ja pierdyle, ale faila w tym momencie walnąłem. Dobra, nieważne. Lecimy, słuchajcie, za dwoma napoceńcami, którzy tu się gonią. Dwóch, kurde, jaskiniowców mi się tutaj goni normalnie. P V P nie zostało włączone. Admin! Proszę mi tu włączyć czym prędzej je. Ja się tutaj, kurde, będę trzymał dopiero jak zobaczę, że można się sklepać normalnie. Dobra, jest P V P włączone. Normalnie mi zepsuł wejście tutaj. Ja tu wejście smoka specjalnie planowałem, a tu normalnie tak mi pojpsuł, nie? Dobra, mamy, słuchajcie, jeszcze jednego ziomeczka z tej strony, więc mogę go tutaj obstrzeliwać ładnie. Niestety woda bardzo spowalnia moje strzały, więc nie ułatwia mi to roboty na pewno. Dobra, muszę go gonić. Niestety strzały mi się skończyły. Miałem ich tylko dziesięć. Tak to wygląda. Walka w epoce kamienia jest ciężka, moi drodzy. Walka o przetrwanie tak naprawdę to wszystko jest. Dobrze, muszę go w takim razie pogodzić, bo niestety usunęło moje strzały z ziemi, więc mam nadzieję, że on jakiegoś cobblestone'a ma przy sobie. Nie ma też łódek, pamiętajmy o tym. Dlaczego pływam w wodzie, a nie pływam na przykład, słuchajcie, łódką? To pytanie, które może mi ktoś zadać. No i będzie głupie pytanie, bo po prostu nie ma łódek, moi drodzy. Okej, dostał Delfin Grace. Super! Nie, naprawdę, delfiny, jesteście genialne, po prostu uwielbiam te ssaki morskie, kurde, w Minecrafcie. Naprawdę, ba- bardzo mi pomagają. Nie, no pomocne te zwierzęta, naprawdę. Okej, Jerry. Jerry Smith? Oh my godness, moi drodzy. E, teraz każdy zgadł, przy, przy, może napisać, z jakiej to jest, kurde, bele kreskówy. Imo, albo z animacji raczej. Nie wiem, kreskówki chyba bardziej. Okej, Jerry. Wybacz mi, Jerry, ale muszę się ciebie pozbyć bardzo szybko. Dobra, Jerry ładnie zestrajfowany tutaj przeze mnie został. Butelki, buteleczki.
Dopijamy sobie oczywiście wszystko, co mamy. Ja mam tutaj jeszcze tego specyfiku, że tak powiem, wystarczająco, żeby się dosyć mocno wyhealować. A przynajmniej jestem w stanie pokraftować sobie tych butelków jeszcze troszkę, więc na spokojnie sobie uleczę to H P. Czasami z tego co widzę, kurczę blade, mm, leczy mnie to za pół serca, a czasami, kurde bele, chyba nie leczy, bo nie nadąża. Widzę, że ktoś biegnie w moją stronę, dobra. Trzeba by się pohealować trochę, wydaje mi się. Strzał nie miałeś niestety, ty biedaku, nawet strzału nie miałeś. Dobra, muszę się stąd oddalić definitywnie. Tutaj mamy kolejnego. Oh damn, to jest Sans. Nieciekawie, szczerze mówiąc, między młotem a kowadłem. Tak trochę pośrodku niczego zostałem dosłownie w tej chwili. Plus mam trochę mało kwiatków. <laughs> Tak w ogóle ich nie mam, to nawiasem mówiąc. Dobra, wypiłem prawie wszystkie poty. Jeszcze jedna. Więc walimy sobie heala tyle, ile możemy. Dobra, trochę się doleczyłem. Ważne, że jest, słuchajcie, system leczenia się, bo nie wyobrażam sobie U H C bez możliwości wyleczenia sobie ran. Jest to mozolny proces, bo nie mogę tego inaczej powiedzieć, bo taki jest i taki miał być, bo to jest era kamienia, pamiętajcie, epoka kamienia, moi drodzy, czyli wszystko jest takie toporne, mozolne, ciężkie i mega słabe, dosłownie. Tak, tak, tak to miało być w praktyce, tak? I tak chyba to wypada, jak powinno być. Więc okej, mamy dodatkowe serce H P, więc wszystko się składa idealnie dla mnie teraz. Dobra, mamy to. Jeszcze bym sobie troszeczkę wypił. Ciul? Dobra, jest wypite. I pytanie, czy nie ma jeszcze jakichś kwiatów tutaj do leczenia. Tych się nie uleczymy, z tych się nie uleczymy. Nawiasem mówiąc, można by było, słuchajcie, myślę, że na tryb jutro dodać jakieś specjalne nowe specyfiki z innych kwiatów. Tylko co, co by nam dawało na sekundę coś, tak? W sumie nie bardzo cokolwiek by tutaj działało to. No ale okej. Mogę jeszcze to oczywiście zagrać mocno, jeśli uda mi się tylko zdobyć z kogoś yy, kwiaty. Okej. Nie trafiłem. Na szczęście drugi hit wszedł mi lepiej troszeczkę. Dobra, zdobyłem kwiaciorki, czyszczenie itemów, sadg. Więc szybko mogę zrobić sobie jeszcze jedną potkę. Kolejne pół serca, a pół serca może czasami zadecydować o wygranej, pamiętajcie o tym. Więc dobra, leczymy sobie pół serduszka, zarom kurde biście. Kwiatów niestety żółtych nie podniosłem. Z itemami no raczej tutaj nic specjalnego nie mam, nawet strzał nie miał. Kolejny gracz, który bez strzału jest. To mnie akurat smuci troszeczkę. Bo bez strzału no to nie postrzelam sobie z mojej kurcze blade tej. Z mojej, z mojej broni akurat, bo proca no to <laughs> potrzebuje kamieni, kamieni oczywiście. Dobra, mamy dwa żółte kwiatki. Myślę, że zbiorę sobie je w razie czego, żeby mi zapchały sloty powiedzmy w ekwipunku. To będę mógł podnieść bez problemu po kimś itemsy. Dobra, lecimy w tą stronę, za mną idzie krowa. Krowiks, ty mnie nie goni czasami. Ja muszę namierzyć kolejnego gracza, słuchajcie. Mam dwa i pół serduszka straty. Nie jest to taka różnica w H P, która uniemożliwia mi teraz granie czy klepanie się z mocniejszymi graczami. No ale oczywiście fajnie byłoby się wyhealować do końca. Okej, namierzyłem coś. Coś namierzyłem, słuchajcie. Na moim, że tak powiem, player detektorze. Czyli w moich oczach po prostu. Dobra, jest tu gracz.
Spoko. Mam w razie czego, wiem, gdzie on jest. Seki. Dobra, kolejny gracz, na którego warto uważać. Nawiasem mówiąc, dobra strategia to jest to, co on zrobił, czyli wziął sobie bloczki do drugiej ręki. No, powiem tak, plus jeden, kopiuję to, bo nie zwróciłem uwagi, że przecież drugą ręką mogę budować w każdej chwili. Skoro nie ma tarcz, to jest dobra strategia, naprawdę. Dobra, jak to wygląda? Mamy jeden kwiatek. Dobra, dla jednego nie będę się zbliżał, bo tam był gracz. Mogę przejrzeć okolice jeszcze pod kątem kwiatów, ewentualnie jakichś innych graczy. Zostało nas tyle. Twórca i Feniks nie grają, nawiasem mówiąc, więc jest nas o dwóch mniej, czyli dziewięciu graczy do końca, więc w top dziesięć jestem. No, trzydziestu graczy to nie robi aż takiego wrażenia, jakby nas stu było, no to już tu byłoby się czym chwalić na pewno. No ale i tak uważam, że nie jest jakoś tragicznie, szczerze mówiąc. Jestem w tej top dziesiątce graczy, którzy... Dziewiątce, która przetrwała, kurczę blade, najdłużej. Cieszy mnie to. Aczkolwiek muszę teraz obserwować wszystko, bo no niestety. Ale wszystkie kwiaty jakimś cudem zostały wyzbierane. Ja nie rozumiem, naprawdę. Ja to myślałem, że wiecie, przyjdę kurde po kopaniu i znajdę tych kwiatów na tyle dużo, żeby się jeszcze dozbroić normalnie w te potki. No ale niestety, <laughs> gracze ogarnęli, o co chodzi. Ogarnęli, jak robić potki. W wyniku czego, no ja jestem bez heala w tym momencie żadnego, chociaż pozostaje nam jeszcze jakaś szansa. Mamy by the way rysunki na ścianie, które miały tutaj być i są faktycznie. Plus jeden, serio, serduszko dla Kubosa, moi drodzy, się należy po prostu. Bo mamy kurde bele rysunki na ścianie. Okej, Tedger. Tedger nam tu biegnie. Tedger, kurczę blade, odsunął się. <laughs> W porządku, była taka szarża na mnie przez chwilę, ale chyba się odwrócił, jak zobaczył, że zauważyłem go. No dobrze. Dla mnie to jest sytuacja bezpieczna póki co. Mm, nie mam za bardzo co zrobić z rzeczami, które trzymam. E, przydałoby się nakopać w sumie, chociaż to jest też ryzykowne w tej chwili. Kopanie już chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo, bo gracze teraz będą się bardzo skapiać. Okej, tam jest Segi. Więc warto byłoby się tutaj rozglądać wszędzie, co się gdzie dzieje. Border cały czas idzie do środka i chyba przyspieszył nawet. Więc zaraz będziemy mieli tutaj naprawdę rychły, późny finał, że tak powiem, Battle Royale. Segi zginął! Nie wierzę. Jak on zginął? Okej. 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 Dobra, sytuacja ideal. Strzały. Strzały jakieś, potki. Potka jest. Dobra, plecy mam. Sansik, pierwszy hit na Sansa wszedł. Kurde, i dostałem z łuku, nie wierzę po prostu. Zginąłem w taki okropny sposób. No ale cóż powiedzieć, jak to mówią moi drodzy Neandertalczycy. U, u, MONKE. W każdym razie zginąłem. Także ja wyrzucam moje itemy w tym miejscu, jakby ktoś chciał skorzystać. No niestety, szanse wyrównane bardzo mocno. No ale sniper mnie tu jakiś trafił, kurde bele. Ja oczywiście uruchamiam już World Border do finalnego, powiedzmy, pomniejszania się, żeby graczy zachęcić do rozgrywki między sobą. Zostało ich, nawiasem mówiąc, trzech. Także trzech pojedynkujących się finalistów, moi drodzy. Kto z nich zostanie wielkim zwycięzcą ery kamienia U H C? Nie wiem tego, szczerze mówiąc. Chociaż Tedger ma tutaj naprawdę mocne zapędy z tego, co widzę.
Bo wali kurde z łuku. John to jest osoba, która mnie postrzeliła w piętę. Normalnie, kurde, pięta Achillesa, a to nie ta epoka przecież jest, kurde bele. Dobra, wszyscy zaczynają być na otwartej przestrzeni. Wszyscy zaczynają siebie widzieć, więc raczej tutaj jakichś kryjówek robionych nie będzie. Widzę, że się powstrzymaliście od ruchu, więc ja troszeczkę tą, że tak powiem, poruszę po raz kolejny. Border musi się zmniejszać, więc mamy, słuchajcie, dwa kile! Co? Ten zginął od strzały wystrzelonej przez tego gracza! Oh my goodness! Dominik Steve wygrał w dzisiejszym odcinku. Niesamowite, słuchajcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na pozostałe social media. Łapa w górę, sub, komentarz. No i życzę miłego dnia. Cześć.